No chodź.
Bye bye.
Ciao, tschüss.
Coś.
Do widzenia.
Ja.
Mm.
Papa, papa. Ja.
Tschüss, Milena.
Neda.
Milena, tschüss.
Coś.
Tschüss.
Coś. Coś.
Dobra, idziemy. O, dzień dobry w kolejnym filmiku. Właśnie mamy godzinę ósmą pięćdziesiąt.
Mamy.
Niestety mamy dopiero na dwunastą, ale codziennie trzeba do przedszkola wstać. Więc my wstajemy już z rana. Dzisiaj ogólnie mamy minus dziewięć i jest wichura. Śnieg pada i mocny wiatr jest. Więc będzie, mam nadzieję, że dopóki nie pójdę do pracy,
Bye.
to się polepszy pogoda. A tymczasem idziemy z Mileną do przedszkola, tak Milena? Milena? Idziesz do przedszkola? No, Milena mówi, że ona nie idzie. Ona w domu zostaje. Sama. O, tutaj już Mercedesik czeka. Zaparkowany. Na szczęście nie jest dzisiaj jest zaśnieżony. Milena, ty nie umiesz chodzić, czy co? Dobra, my się widzimy później. O, my już wracamy z przedszkola. Ale ogólnie jest taka wichura. Choć normalnie nie wiem, czy kalesony dzisiaj coś dadzą. A będę musiał ubrać dresy pod spodnie. Ta Amazona. Normalnie sypie w oczy, nie? Właśnie coś mówili, że w piątek będzie najgorzej, nie? I właśnie, że będzie minus sześć, czy tam minus dziewięć. A w nocy to w ogóle. Wczoraj byłem odśnieżać auto. Normalnie taka gruba warstwa, nawet nie mogę palcami. O, taka warstwa. Pokażę wam zdjęcia, bo zrobiłem. To teraz wam wstawię do filmiku. Normalnie najpierw miotłą. Mówię, dobra, tam wezmę miotłę, raz, dwa miotłą wezmę i będę miał odśnieżone. Co ty? Sam lód, taki gruby lód.
Odpaliłem auto, grzanie na maksa i powoli, wiecie, się ten rozmrażało. No i też tym, do, żeby wywalać lód, nie? Z okna, to tym trochę porobiłem. Mam nadzieję, że nie porysowałem lakieru w samochodzie. Bo on tak stoi, stoi, kurde, ja już go nie używałem, kurde, z ponad tydzień. No wiecie, ja teraz firmowym jeżdżę cały czas. To kiedy ja mam używać auto? Jedynie w weekend. Bo ktoś choinkę wywalił, kurde, na, na środku ulicy leży i zadowoleni. Masakra. No, ale przynajmniej, kurde, jest odśnieżony, bo takie mrozy były, mówię, teraz to już przesada będzie, jeszcze z takim śniegiem będzie. Odpaliłem trochę, żeby nie zamarzły płyny, nie? Ale co to za zima, minus siedem, nie? To w sumie powinienem się bać, jakby miało być minus dwadzieścia. Dobra, co? No? My się widzimy, jak będę wychodził do roboty.
Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę.
Kiedyś wierzyłem w ludzi, chciałem zdobyć ten świat. Dziś kończę za kratami, a nie wolny jak ptak. Powiedz, czy jesteś z nami, a ja powiem ci jak zrobić, żebyś nigdy tak nie skończył jak ja. Nie chciałem iść tą drogą, bo to życie mnie niszczy. Jedną nogą w grobie, a drugą na policji. Nie widzę tutaj wyjścia. Nie. Mam dosyć tego życia. Budzę się wkurwiony, nie chcę z nikim gadać. Ziom mi...
No, my jesteśmy już w aucie. Powiem wam, że trzy minuty spędziłem przy aucie i normalnie nie czuję rąk nic, nie? Przez ten wiatr, taki silny wiatr jest, normalnie wichura i do tego jeszcze pada śnieg. To ci kurde normalnie w oczy tak wieje tym śniegiem, że się nie da wytrzymać. Ja nie wiem, jak ja dzisiaj dam radę wytrzymać cały dzień. Ale jest ciężko, ciężko, nie? Tyle co mi się uda nagrać tutaj do filmiku, to mi się uda, bo normalnie ręce odpadają, jak mamy na wierzchu. Co, my się widzimy już pewnie ten, na załadunku. No do zobaczenia.
Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy Sama się odnajdę.
Kiedyś wierzyłem w ludzi, chciałem zdobyć ten świat. Dziś kończę za kratami, ja nie wolny jak ptak. Powiedz, czy jesteś z nami, a ja powiem ci jak zrobić, żebyś nigdy tak nie skończył jak ja. Nie chciałem iść tą drogą, bo to życie mnie niszczy. Jedną nogą w grobie, a drugą na policję. Nie widzę tutaj wyjścia, nie. Mam dosyć tego życia. Budzę się wkurwiony, nie chcę z nikim gadać. Ziom mi napierdala, jakie wczoraj dziwki znalazł. Z telefonem w ręku patrzę w lustro z rana. Czerwone oczy, kac ogromny w łóżku szmata. Hajs na stole, sprawdzam, czy się budżet zgadza. Bo tylko on mi uśmiech da w tych trudnych czasach. Muzyka już od dawna nie napełnia brzucha. Gdybym z rapu żył, bym chleba do masełka szukał. Gdybym z rapu żył, bym nawijał o rapie stary. Bym nie myślał, kiedy trafię za te kraty stary. Chłopaki na przepustkach myślą, jak zarobić, bo matka po wylewie, ojciec alkoholik. Żona ciągle w nerwach, córka nie ma ubrań. Staram się im pomóc bez dwóch zdań. Może w naszym życiu chora jest esencja, ale tak właśnie wygląda.
No jak widzieliście, jest taka śnieżyca, kurde. Ja normalnie samochodów nie ma, nie, nie widać tych z przodu, co stoją tu na załadunek. Tyle śniegu jest na załadunku, ja nie wiem, jak oni wszyscy tu wiadomo, tylko dwa pasy są dostępne, bo trzeci jest cały zasypany. Tu gościu jeździ koparką, taką malutką. Coś tam odśnieża, ale wiecie, to, to nie jest takie hop siupa, a cały czas sypie, to kurde, zaraz znowu będzie wszystko zasypane. No, dzisiaj będzie ciężki, długi dzień w pracy. Wziąłem rękawiczki, ale chyba nie męskie. Ale kif to ogólnie. No to nie są męskie, zajebiście. O, mojej teściowej rękawiczki wziąłem. Chciałem te z Amazona, ale dzisiaj dyspozytor jechał do... już w ofisie jest, nie? W biurze. Bo on teraz sam jest przez cały tydzień. Więc on tylko z rana przyjeżdża do tych, co rano zaczynają, nie? A do nas to nie, nie ma, my nie mamy tu dyspozytora na miejscu. No nie potrzebujemy, tutaj to każdy wie, co robić i jedzie sobie, jak chce, no to piszesz i on załatwia to z biura, nie? Po co dyspozytor na miejscu tak naprawdę, nie? No, więc czekamy na załadunek. Jeszcze nie wiadomo, jakie mamy... Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ile mamy dzisiaj stopów. Słyszałem, że dzisiaj ludzie mają bardzo dużo stopów, po sześćdziesiąt stopów, po siedemdziesiąt stopów. Widziałem na grupie ci, co na rano byli, nie? Bo coś tam narzekali. W taką pogodę. Więc zaraz zobaczymy, co sprawia, że czujesz się najlepiej przygotowany na spotkanie z psami.
A, że są do dostęp do urządzenia odstraszające psy, lepsze ostrzeżenia o obecności psa, szkolenie przygotowujące na spotkanie z psami, dostęp do sprzętu ochronnego. A czemu takie pytania zadają? Dziwne. Jakieś dziwne pytanie zadają, może nam dadzą jakiś ten, jak będzie, że uwaga pies. No, mamy pięćdziesiąt trzy stopy. Mamy pięćdziesiąt trzy stopki. Kontrola pojazdu, raz, dwa, cyk, cyk, cyk. Wszystko jest dobrze. Dobra, mamy trasę na dzisiaj, mapę. Tak wygląda nasza mapa. Czyli, że mamy znowu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stopów mamy na firmach. No i resztę stopów mamy na mieście. Mamy Hamburg, ale nie widzę, co to jest. Neustadt. Na Neustadt będziemy mieli? A, wszystko jest prawie na sto, na Neustadt. Ważne. A, dobra, już wiem, co to jest. Tutaj są te sklepy chyba, co? Czy nie? Ja pierdzielę. Będzie trzeba łazić po sklepach, tam gdzie samochodem się nie da wjechać. Jeszcze taka śnieżyca jest, to ciekawe, czy w ogóle oni tam mają odśnieżone. Te, te takie, za, gdzie zawsze parkowałem auto. I mamy trzy stopy w sumie na jakimś dziwnym miejscu, w ogóle daleko od w ogóle tych wszystkich moich pozostałych. Na Rotterdam mam trzy stopy, nie wiem jak one się tam wzięły w ogóle stąd. Ale mniejsza o to. Mamy ogólnie sześćdziesiąt osiem paczek, więc nie jest źle. Niestety kurde te sklepy dużo, dużo nam zabiorą i firmy, co zaraz będziemy jeździć. Ale powinniśmy dać radę, bo tam pisało, że mniej więcej dziewiętnasta czterdzieści się mamy koniec. Ale wiadomo, możemy być dłużej też, nie? Zależy od dyspozytora. O. Więc dzisiaj spokojny dzionek, zobaczymy czy spokojny, bo jak na razie to przy tej śnieżycy to my będziemy zamarzać, nie? No to nie będzie takiej, wiecie, yy, nie będziemy mieli takiego samego tempa jak zawsze, nie? Bo wiadomo, przy takiej śnieżycy jeszcze marznie, jeszcze chwilę posiedzisz w aucie, żeby trochę ten, żeby ręce trochę ocieplić. Chyba że masz rękawiczki, ja oczywiście nie mam tych rękawiczek, czapkę wziąłem. Więc zobaczymy. Więc co, my się widzimy później wtedy. Na załadunku czekamy już. No na razie.
Stockwerk fünf.
Hello, I have eine Paket for I M A P.
Ja.
Okay, danke, ciao. Hello.
Oh, schön, danke.
Okay.
Nicht?
Nee. Okay, danke, ciao. No jesteśmy właśnie w środku Rathausu, ratusza w Hamburgu. Tam jest wyjście na plac, na taki ogród jakby. Tam za tymi dużymi drzwiami chyba urzędnicy siedzą. A tutaj na wejściu, tutaj jest wejście. Stoją dwóch policjantów zawsze i pilnują. A tutaj macie Rathaus z zewnątrz. Jest gigantyczny budynek. Tutaj właśnie był ten Mikołaj latał, nie? I był ten świąteczny. Ten w jednym z odcinków, co, świąte-, co idę na jarmark świąteczny, możecie zobaczyć, jak tu na jarmarku wygląda. To jest właśnie ten plac. Teraz już jest pusty i posprzątany. Hello.
No, my już skończyliśmy firmę. Teraz wjechaliśmy do centrum też. Oczywiście, bo trzeba zaparkować tam na końcu, bo tutaj jest budowa. Chyba żebym musiał jechać naokoło wszystkich tych bloków i wtedy tam zajechać. Ale szkoda czasu. Już sobie idziemy powoli. Tam jest auto. Skończyło się śnieżyca. Też temperatura chyba już trochę lepsza jest, bo tak nie czuć zimno, chyba że się przyzwyczaiłem. No, jedynie sam lód i gołoleć jest. Dobra, idziemy dalej. Witam, witam, mamy już wieczór. Ja już mam, kurde, dość na dzisiaj. Wycieraczki, kurde, cały czas trzeba czyścić, bo co woda tam spłynie zamarzniętego, to idę gdzieś na chwilę, nie jest odpalona e, ta, żeby grzało. To wtedy zamarza lód i, i wtedy całe smugi są, w ogóle nic nie widać przez tą szybę nieraz. Dwa razy już się zakopałem, już dwa razy już mi pomagali się odkopywać jacyś ludzie randomowi. No. Jutro chciałem wziąć wolne, bo mówię, jutro będzie jeszcze gorzej, bo jest weekend, to większość będzie w domu siedzieć zamiast odśnieżać. No, ale już się dowiedziałem, że już dużo ludzi sobie ustawiło na jutro wolne i wątpię, że będzie dla mnie, wątpię, że będzie dla mnie ta praca. No, więc zajebiście.
Hermes jedzie obok. Przejedzie czy nie? Ja, przejechał. Czyli że wszyscy przejadą, jak Hermes przejechał. No. My zostało nam jakieś... O, zajebiście, jeszcze telefon spadnie. My mamy jakieś... Ile? piętnaście stopów. Wszystkie porozwalane. No, jeszcze mamy jeden stop gdzieś w ogóle daleko stamtąd. Nie wiem, co to jest. A i jeszcze mamy jedną paczkę, której jej nie było. To ustawiłem status jako paczka brakująca. No i jakiś magazynier sobie ją po prostu wrzucił do innej paczki. I teraz z Neustadt muszę zapieprzać zaraz aż pod Europa Plaza. Tam w te wszystkie sklepy, gdzie samochodem nie można wjeżdżać, tam tylko autobusy i taksówki mogą jeździć i nie wiem, czy elektryczne teraz też nie mogą samochody. No to specjalnie tam będę jechał, żeby tą paczkę dać, ale wątpię, bo zanim skończę te stopy, to już będzie godzina około osiemnasta, więc możliwe, że tam będzie już zamknięte, nie? Te sklepy. No to nie jest w tej galerii, tylko to są te sklepy takie przy tej drodze tam, nie? No ja sobie robię powoli. Zobaczymy, może znowu się zakopię tutaj. No, więc tylko nerwówka jest cały czas. No ale tak robisz powoli, żeby się nie zakopać, to to i tak nic nie daje, bo i tak jak kurwa samochód miał się zakopać, to się zakopie i tyle. Nie ma rzeczy, jeździsz szybko czy daleko. Nieraz nawet kurde na mało, gdzie jest lekko odśnieżone, ale też się możesz zakopać przecież jak będzie sam lód. Denerwuje mnie to już, nie? Powoli. Mam nadzieję, że kurde dostanę się dobrą informację, że jednak jest dzień wolny jutro dla mnie i tyle. I siedzę w domu. I odpoczywam. Dwa dni. Nie wiem, dobra, ja lecę z kolejnym, z kolejną przesyłką. Kurde, byłem przed chwilą w bloku, gdzie na pierwszym piętrze mieszkają starcy. Dom starców jest. O, i, wie, i wiecie, dzwonię do, pod jeden numer, nie odbiera, no to zadzwonię do drugiego numeru, ale ten drugi mi otworzył drzwi, ale nie powiedział, na jakim mieszka piętrze. No to co, jadę najpierw na pierwsze piętro, żeby zobaczyć. Może tam będzie to nazwisko i stoi gościu na wózku, nie? Taki stary. I mówi, że czeka na paczkę. Mówię, no dobra, no to patrzę, nie? Te okefy. Znaczy, ten, takie nazwisko było.
I mu daję, wiesz, on się zaczyna cieszyć, idzie do tego tam swojego pokoju tam, bo to ten na pierwszym piętrze właśnie ten dom starców był, nie? I dobra, patrzę, ja jadę z drugim, bo jeszcze był trzeci paczek, trzecia paczka i trzecia paczka miała podane, na którym piętrze mieszka, więc jadę na czwarte piętro. I na czwartym piętrze gościu ma otwarte drzwi, mówi, no, no tutaj, tutaj, wiecie, no i ja idę, mówię, taki zdziwiony, mówię, kurde, czeka na paczkę, patrzę na nazwisko, ty, to jest to nazwisko, co przyjąłem gościu, odebrał paczkę, nie? Mówię, co jest grane, nie? Mówię, jak to jest możliwe? Przecież tam to mi nie otworzył drzwi, to jak on czekał przy windzie na paczkę? No i mówię, dobra, do tego klienta mówię, kurde, pomyliłem chyba paczki, że dałem so- jemu, jego sąsiadowi dałem paczkę, nie? Jego. No i jadę na te, jadę na te pierwsze piętro, żeby wziąć tą paczkę i patrzę, kurde, pełno drzwi bez nazwisk i mówię, co teraz, nie? Ale mówię, patrzę, coś tam, socjal, coś tam, co już mniej więcej wiedziałem, że to właśnie dom starców, bo jak gościu na wózku jeszcze jeździ, nie? Idę do tego biura, na szczęście otwarte do dziewiętnastej trzydzieści, więc jeszcze godzinę tam otwarte jest. I podchodzę do tej, otwiera pani drzwi w tego biura, mówię do niej, no zostawiłem paczkę tutaj i że dałem złą paczkę, nie? A mu pani mówi, no dobrze, a to jak pan wygląda? Mówię, no taki na wózku jeździł. A ona mówi, że tutaj wszyscy na wózku jeżdżą, że właśnie taki blok specjalny jeżdżą do wózka. Mówię, o kurde, teraz mamy problem. I ona się mnie pyta, nie? Czy białe włosy, czy chudy, czy gruby. A ja nie mam takiego, wiecie, pamięci dobrej, nie? Ale mówię, no, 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 jest, jest, skinny, skinny, white hair, coś tam, nie? Specjalnie, chociaż żeby jednego zobaczyć, może akurat to ten będzie. No i akurat idziemy do tego jednego z pokojów i właśnie pani mi ten otwiera drzwi i właśnie idziemy, patrzę i właśnie ten gościu na wózku siedzi. No i właśnie on, kurde, to był ten pierwszy, co nie odebrał w ogóle, nie? Jak dzwoniłem do niego. I to była ta druga paczka, dlatego on czekał. A ja taki zdziwiony myślałem, że ten dziadek po prostu se bekę skręcił, nie? Bo wiecie, emeryci, dom starców, no to tam trochę se pewnie pożartuje, nie pożartuje ten gościu. No ale jednak to on właśnie i, i też na, na on paczkę naczekał, nie? Na, na jego. No i później pojechałem do tego drugiego gościa na czwarte piętro i mu dałem tą paczkę. Ja to zawsze mam jakieś, nie, przeboje. Za każdym razem mam przeboje. Ale cho chociaż nie jest nudno, nie? Zawsze się coś dzieje. Ale mamy osiemnastą osiemnaście. Wzięli ode mnie ogólnie pięć stopów. Tacy Ukraińcy po polsku mówili, żeby tam porobić, a ja kurde skończę i tak chyba o tej samej godzinie co zawsze, nie? Przez to, że śnieg taki i, nie, i cały czas zakopuje się. Dobra, ja lecę na następnym. Dobra, ja byłem z ostatnią paczką. Właśnie tutaj, gdzie byliśmy w paczkomacie, obok Europa Plaza, to właśnie też w tym Brown sklepie miałem, nie? Paczkę dla nich. Co niby zgubiłem, a jednak była w tym innej tej.
No ale jest ten. Znalazłem, zaniosłem i skończone. Właśnie dostałem wiadomość, że mogę jechać na magazyn, bo niestety mamy dzisiaj zwroty, bo firmy się pozamykały przez tą wichurę. No. No co, ja jadę na magazyn, a mi się, my się chyba żegnamy, bo co tutaj więcej nagrywać, nie? Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Czekajcie na kolejne i czekajcie na live'y. I dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, jak wam się podobało i subskrypcję. Na razie.